Trasa Taylor Swift okazała się być najbardziej dochodową w historii. Ile zarobiła? Czy Barry Keoghan rzeczywiście zdradził Sabrinę Carpenter? Katy Perry odwiedzi Polskę! Hej, to Sandy! A oto podsumowanie najnowszych i tych najciekawszych newsów ze świata popkultury. Okej, zacznijmy może muzycznym akcentem. Piosenka Rose i Bruno Marsa A P T kolejny dzień pozostaje najczęściej słuchaną piosenką na świecie na platformie Spotify. dziewięć i pół miliona odtworzeń. Pomaga jej pewnie fakt, że taniec na TikToku do tej piosenki stał się wiralowy i po prostu miliony osób nagrywa, jak tańczy. A poza tym strasznie szybko ta piosenka wchodzi do głowy i gra cały czas. szóstego grudnia została zedytowana oficjalna playlista z soundtracku z filmu Wicked. Edytowane piosenki Popular i Defying Gravity. Nowe wersje nie zawierają dialogów i są krótsze. Być może stało się to dlatego, że kilka dni wcześniej Defying Gravity wskoczyło na listy najczęściej słuchanych piosenek, ale w wersji Glee, czyli Defying Gravity, wykonywanych przez serialową Rachel i Kurta.
Think I'll try defying gravity. Kiss me goodbye, I'm defying gravity, and you won't bring me.
A kilka miejsc niżej było Defying Gravity z filmu Wicked. No i tam śpiewała już Cynthia Erivo. Ktoś na Xie napisał, że to właśnie przez te dialogi, że wersja z Glee nie zawiera dialogów, jest po prostu sama piosenka, no a wersja z filmu tak. Dlatego większość ludzi niby właśnie woli tę wersję z Glee. No i takim sposobem na Spotify mamy po prostu krótkie wersje bez dialogu piosenek Popular i Defying Gravity z filmowej adaptacji musicalu Wicked. Okej, skoro jesteśmy przy Wicked, no to jak wszyscy wiemy, promocja filmu była na pełnych obrotach i jeden moment z wywiadu stał się viralem. Chodzi o wywiad Ariany Cynthia i Tracy Gilchrist z Out Magazine. Właściwie to trudno wytłumaczyć, o co tam chodziło, ale tak w skrócie. Dziennikarka, która przeprowadzała wywiad, mm, powiedziała takie słowa, to było pytanie. Ludzie biorą tekst Defying Gravity i naprawdę trzymają miejsce na to i czują w tym moc. I Cynthia zareagowała um, na te słowa bardzo emocjonalnie. Powiedziała, że to naprawdę mocne i właśnie tego chciała. Ariana, widząc jej reakcję, myślała, że ona się rozkleja, więc złapała ją za palca i swoim palcem stukała, stukała palca Cynthii. Ariana w wywiadzie dla Vanity powiedziała, że ona w ogóle nie zrozumiała ani pierwszej części zdania, nie zrozumiała, o co dziennikarka ją zapytała, ale widząc, że Cynthia się tak wypowiedziała, pomyślała, że ją wesprze i po prostu złapie ją za tego palca.
So I didn't know what any part of it meant. I didn't understand the first sentence.
Sentence.
And then I definitely didn't understand What was happening, I, how you responded. I was like, oh, what did she say? What did you hear? I remember in the moment asking myself, am I okay?
No, także... Okej, teraz trochę dramy. Kilka dni temu pojawiły się plotki, że Barry Keoghan zdradził Sabrinę Carpenter. No, rzekomo z amerykańską influencerką e, Breckie Hill. Na TikToku Breckie pojawiły się riposty TikToków innych ludzi, w których właśnie jest mowa, że to ona była powodem rozpadu związku. Potem Sabrina i Barry potwierdzili swoje rozstanie. Barry wydał oświadczenie na Xie, że zdezaktywował swoje konto na Instagramie, bo dostawał okropne komentarze na temat swojego wyglądu, charakteru i tego, jakim jest ojcem. I ze względu na dobro swojego syna po prostu e, usuwa konto, bo nie chce, żeby jak syn dorośnie, zobaczył po prostu te obrzydliwe komentarze. Następnie Breckie Hill po kilku dniach ciszy wstawiła TikToka wyjaśniającego, że ona w ogóle nigdy nie poznała Barry'ego Keoghana, że nie miała nic wspólnego ze zdradą czy z rozpadem związku, a podawała te TikToki, gdzie była mowa, że to z nią Barry zdradził Sabrinę, bo to wydawało się po prostu dla niej niedorzeczne. Więc taka sytuacja. A propos Sabriny Carpenter, na Netflixie pojawił się film, a raczej program świąteczny.
I wouldn't count on a silent night.
Jest komediowy, Sabrina opowiada tam suchary, śpiewa świąteczne piosenki razem z innymi gośćmi, na przykład z Chappell Roan, zaśpiewały hit Last Christmas. Trasa koncertowa Taylor Swift The Eras Tour trwała sześćset trzydzieści dwa dni i dobiegła końca. ósmego grudnia Taylor dała ostatni koncert w Vancouver w Kanadzie i wiadomo już, że jest to najbardziej dochodowa trasa koncertowa w historii. Przyniosła ponad dwa miliardy dolarów zysku. pięćdziesiąt dwa koncerty w pięćdziesięciu jeden miastach, dziesięć milionów fanów na całym świecie. No ja sama pamiętam, co się działo, jak Taylor e, trzy dni pod rząd dawała koncerty w Warszawie i pamiętam całą Warszawę w fanach Taylor Swift. Wszyscy wchodzili w koszulkach, e, w cekinach i było tak kolorowo. I tu mam listę innych tras, e, które były mega dochodowe. No to na pierwszym miejscu Taylor Swift, na drugim Coldplay, Music of the Spheres World Tour, e, jeden przecinek czternaście miliardów dolarów, Elton John Farewell Yellow Brick Road Tour dziewięćset trzydzieści dziewięć milionów, Ed Sheeran Divide Tour siedemset siedemdziesiąt sześć milionów dolarów. A przy okazji koncertów warto wspomnieć, że Katy Perry odwiedzi Polskę. Koncert w ramach trasy The Lifetimes Tour odbędzie się dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Tauron Arenie w Krakowie. I Katy dodała na Instagrama właśnie taki filmik, gdzie ogłaszała, że są nowe daty trasy.
So many places. It's been so long since I've seen you. I'm coming to new places. Krakow? Holy Krakow.
Powiedziała, że odwiedzi nowe miejsca i zaraz potem powiedziała Krakow. No i to zabrzmiało tak, jakby Kraków był nowym miejscem. A ja doskonale pamiętam, jak byłam na koncercie Katy Perry w Krakowie.
Kiedy? dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące piętnastego roku. No i swoją drogą to był chyba najlepszy koncert, najlepsze show w moim życiu. Bo to nie był tak naprawdę po prostu koncert. To było całe show, cały spektakl, spektakl muzyczny, choreografia, stroje, fabuła, mm, rekwizyty, scenografia. To po prostu było kompletne show. Na scenie Katy po prostu była artystką w pełnym znaczeniu tego słowa. A w ogóle taki fun fact, że wtedy jej supportem była Charlie X C X. Teraz wielka gwiazda. Wiadomo też, kiedy ukaże się trzeci sezon Euforii. Szef oferty streamingowej Warner Brothers Potwierdził, że nowy sezon trzeciej Euforii ukaże się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ogólnie zdjęcia mają rozpocząć się w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i wiadomo też, że będzie przeskok czasowy. Nie wrócimy z bohaterami do liceum, ale no, będą starsi, co jest dobre, bo w tym momencie większość z nich ma około trzydziestki, więc to by było trochę dziwne. Myślę, że na ekranie wyglądaliby, no wiecie, zbyt dojrzale, żeby grać licealistów. W nowym sezonie nie pojawi się Barbie Ferreira, ale taką decyzję podjęła już w drugim sezonie. Powiedziała, że nie chce być po prostu tą grubą przyjaciółką i nie widziała szansy na rozwój swojej postaci. Nie pojawi się także Storm Reid, która grała Gię, czyli siostrę Rue. Okej, kończymy czymś mocnym. Nazwisko Jay-Z znalazło się w pozwie cywilnym dotyczącym gwałtu na trzynastolatce. To przestępstwo wiąże się z imprezami u P. Diddy'ego. Sprawę zgłosiła anonimowa kobieta, która twierdzi, że w roku dwutysięcznym, kiedy miała trzynaście lat, została zgwałcona przez um, Jay-Z i P. Diddy'ego. Do napaści miało dojść na afterparty po gali M T V Video Music Awards. Trzynastolatka znalazła się na imprezie, mm, wypiła coś, poczuła się źle, położyła się, no i wtedy miało właśnie dojść do tego przestępstwa. Jay-Z od razu zareagował, jego menadżerowie, P R-owcy i tak dalej. Um, oczywiście nie przyznaje się do czynu i nawet powiedział, że chciałby ujawnić kobietę, którą uważa za oszustkę. No dobra, to moim zdaniem najciekawsze informacje. Mam nadzieję, że y, podobało Wam się. Bardzo dziękuję za słuchanie, oglądanie. Zapraszam do mojego poprzedniego filmu. No i do zobaczenia. Pa!